Podsumowaniem tegorocznego sezonu na pewno jest złoty medal Mistrzostw Świata O R C z teamem Wind Whisper w Kilonii.
Na tych dużych łódkach ja osobiście bym chyba miał pełnego pampersa, <laughs> a on, oni sobie tam żeglują, idą na dziób, stawiają genakery, spinakery, żeglują po oceanach. Dla mnie jest to nie do pojęcia, to jest kosmos, totalny kosmos.
Zodiakalny byczek jest naprawdę dosyć trudnym egzemplarzem do utrzymania w ryzach.
Przyszedł do mnie chyba w wieku siedmiu albo ośmiu lat z bratem starszym.
Motywacja była zbyteczna, rywalizacja na poziomie brat-brat absolutnie załatwia wszelkie kwestie, które potem się w prosty sposób przekładają na codzienne życie.
Zawsze chciałem być lepszy od niego, mimo że różniło nas dwa lata.
To były szatany. dwa tysiące dwunasty. Iława.
Kiedyś to było.
Wtedy cię chyba kupiłem. Wydaje mi się, że on chyba z trzysta dni w roku jest poza domem. <laughs>
Start w The Ocean Race dla mnie jako najmłodszego uczestnika tej edycji jest czymś, co parę lat temu było niewyobrażalne i tak odległym marzeniem dla mnie i dla jakiegokolwiek Polaka.
Mateusz też jest takim e, troszeczkę krejzolkiem żeglarskim, bo bez tego to wyników by nie było.
Usiądź, usiądź! Płaska łódka, tak jest!
Dużo pracy musiał włożyć, ale ten entuzjazm jego został do dzisiaj.
Jeszcze daleka droga przede mną, żeby stawać na podium na imprezach olimpijskich czy Mistrzostw Świata z najlepszymi żeglarzami na świecie na forty-ninerze, ale do tego dążę i mam nadzieję, że to się kiedyś spełni.